Na tym zdjęciu jest Mazowiecki, zdjęcie Krzysia Millera. Mazowiecki siedzi w namiocie w Tuzli. To jest właśnie ta, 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 ta scena, o której mówiłem, jak się do niego zaczęli ludzie tłoczyć, żeby mu opowiadać. I tutaj są ważne dwie rzeczy. Po pierwsze, z wyjątkiem tłumacza Mazowieckiego, który jest tutaj na pierwszym planie, to nie ma mężczyzn. No jest ten starszy pan, bo on był z kolei za stary na zbrodniarza wojennego. Mężczyźni zostali zamordowani. A po drugie, nie ma tutaj szwedzkich policjantów. Oni tam naprawdę nie, nie mieli nic do roboty. Ja go tak pamiętam, Mazowieckiego. Z takim niesłychanym skupieniem. No i wśród ludzi, którym zrobił wszystko, żeby pomóc.